Siemanko kochani, po długim czasie nareszcie doczekaliście się takiego vloga i też trochę get ready with me, ale no, ogólnie jest piątek i dzisiaj tak naprawdę nie mam za dużo lekcji, bo mam tylko wycieczkę szkolną, więc się jaram. No i tak, więc się jaram. Dobra kochani, ogólnie mam już outfit i będą to takie spodnie, one są takie fajne, misiowate. I do tego taka koszulka, ona jest z H i M i ona jest taka fajna, bo ona jest bardzo taka przystosowana. No po prostu jest taka ciasna, ja lubię ciasne. No więc e, tak. I chyba do tego w sumie może jeszcze dodam taki ten na rękę. Ale nie wiem, bo to trochę nie pasuje. Nie wiem. Ja nie będę nic dodawać. Nie chce mi się ubierać jakiejś biżuterii, a więc no i teraz chyba pójdę, nie wiem co będę teraz robić, pewnie pójdę coś zjeść, bo jestem w miarę głodna. No więc chodźcie ze mną. Dobra kochani, wezmę sobie Liptona do picia. Tak, to jest herbata. Wczoraj X D się śmiałam, że niby Nutella jest zdrowa, ponieważ ma orzechy. Ale nie no, wiem, że Nutella nie jest zdrowa, no więc tak. A, i zrobię sobie tosty z Nutellą, takie podgrzane w tosterze, one mi mega smakują, więc tak. Dzisiaj mam takie niezbyt zdrowe śniadanie, no ale oko. Dobra kochani, mam już takie śniadanko, tutaj mamy te takie tosty, no wiecie, z Nutellą, a tutaj mamy Liptona. Dobra kochani, ja już lecę do szkoły. Mam pączka jeszcze, mi mama kupiła z pistacją i ogólnie nie zjadłam całego tego tosta, bo jeszcze musiałam umyć zęby, uczesać włosy. Ja już jestem ready, mam taki outfit, jednak zmieniam bluzkę, no ale nie złośćcie się. Kochani, ogólnie zapomniałam o tym, że miałam wam nagrywać, ale tak czy siak jestem aktualnie u koleżanki i gdzieś sobie wychodzimy, więc fajnie, ale mm, ogólnie nawet fajnie było na tej wystawie, ale dziwnie. E, no ale okej, nie będę wam opowiadać, sami pójdźcie jak już. E, ale fajnie było, nawet zrobiłam plakat z Robertem Makłowiczem, wiem, fajnie. E, co ja tam jeszcze robiłam potem? Wróciłam do domu i ogólnie byliśmy na lodach z powodu pierwszego dnia wiosny i jeszcze byliśmy u takiej pani e, z naleśników e, i o, jej daliśmy prezenty, bo ona niestety zamyka biznes i nie zgadniecie, mogliśmy się podpisać dosłownie, e, mogłyśmy z dziewczynami się podpisać na takim, na takim po prostu ten, więc szybko jeszcze tam idźcie, ja wam zaraz wyświetlę, że tak powiem, zdjęcie tego, tam na takim, na takiej ściance mogłyśmy się na, podpisać i dosłownie jest cała ścianka w moich na przykład pisu, podpisach typu Elliot dwa dwa trzy, pani się zgodziła, bo i tak to niestety będą wyburzać, no ale bardzo fajnie.
I ogólnie, no, wyślę wam, z- y, po- pokażę wam zaraz, jak to się nazywa i idźcie tam. Siema, kochani, już wróciłam do domu i ogólnie jestem mega zmęczona, jest chyba dwudziesta pierwsza coś. Wyglądam mega upośledzenie, ale okej. No i oglądam mister Beasta. Po prostu mi się nudzi, okej? I ogólnie byłam mega długo w galerii, więc z koleżanką byłyśmy. No i ogólnie idę coś robić i ogólnie... Jezus Maria. Co ten mister Beast odwala? X D on jakieś X D odklejki robi. Wylewa jak... Ale wybuch. Dobra, nieważne. No.
Siemanko widzowie, witam, znaczy, witam was na moim kanale. Ogólnie, no, zaspałam, to czy bo poszłam spać o jakoś północy, dlatego, bo po prostu byłam w galerii do prawie dwudziestej pierwszej i kupiłam sobie takie coś na twarz, to się tak daje i nawet mi się to spodobało. Jeszcze tam kupiłam jakieś takie do twarzy brązowe, fajne. Do, tak jak podkład, brąz, tylko że brązowy i do tego taki fajny błyszczyk, bo dzisiaj wyjeżdżam na nockę, będzie też z tego filmik. I ogólnie, no, musiałam sobie kupić takie potrzebne rzeczy. Jeszcze kupiłam kadzidła, bo mój tata chciał. Um, no i coś jeszcze kupiłam? Nie. A, jeszcze kupiłam taką maseczkę, co jest popularna na YouTubie X D, że, że są podwójne, że na oczy jest jedna, na usta jakby jedna. No wiecie. Także cała, całą na twarz, no ale ten. No i to by było na tyle tak naprawdę. Mam nadzieję, że live, to czy live, boż. Ja wstałam, jest w ogóle jakoś dziewiąta, a nie spałam prawie całą noc. No więc tak. Ale dobra, to by było na tyle. Bye.